Hej, cześć, witajcie! Z tej strony Paulina, a witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj mamy środę, przynajmniej kiedy to nagrywam. Nie wiem, kiedy wstawię to na YouTube'a, jednak em, dwa dni temu, w poniedziałek, byłam testować konie. Dzisiaj będzie druga część testowania koni. Dzisiaj przede mną również czeka aż czterech kandydatów na e, <laughs> mojego przyszłego konia. I tym razem oprócz szukania konia dla siebie, szukam też jednego konia, e, który przyjedzie ze mną do Quasto Quail i będzie za takiego innego szkółkowca, który już niestety musi odejść na emeryturę. A dlatego, że nie chcę sobie robić dziury w koniach, a mam budżet, to stwierdziłam, że warto sobie już od razu poszukać jakiegoś nowego kandydata, bo zanim on się zaklimatyzuje, to już ten koń, który jest u nas, zdąży przejść na emeryturę, ale to w ogóle nie powinno Was interesować. Interesujemy się tutaj szukaniem konia spo-, do sportu dla mnie. Także na początku jesteśmy na wyspie Padok, jest godzina siódma trzydzieści i czekam na ósmą, żeby przyszedł do mnie właściciel konia, którego zaraz będę testować. I powiem Wam szczerze, że ten wyjazd dzisiaj był bardzo nieplanowany, jednak dlatego, że wszystkim akurat właścicielom pasowało, bo znowu tak jak w poniedziałek jadę sobie trasą, taką, żeby, wiecie, nie robić niepotrzebnych kilometrów, to no stwierdziłam, że dobra, niech już tak będzie środa, pomimo że była ona już wcześniej przeze mnie zaplanowała, to trudno, plany się przełożyły, a my jesteśmy tutaj, więc możemy już ruszać do pierwszego kandydata. A więc, moi drodzy, poznajcie siwego ogiera o imieniu Ortalite i w skrócie każdy mówi na niego Ordon, więc ja również będę. Urodził się on siedemnastego września dwa tysiące osiemnastego roku. Jest on koniem arabskim i powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że konie arabskie mają jakiekolwiek predyspozycje i potencjał w dziale skoków, bo ja zawsze tam słyszałam i raczej porównywałam konie arabskie z wyścigami, z jakimiś tam rajdami. No ale okazało się, że konie tej rasy są również szkolone w sporcie i w skokach, więc czemu nie spróbować? Oferta tego ogiera była naprawdę przyjemna, więc stwierdziłam, że pojadę pooglądać. Pomimo tego, że jego jeden z największych minusów jest to, że jest on dla mnie trochę za niski i mam wrażenie, że jest również troszeczkę za niski na konkursy, które chciałabym jeździć.
Bo wiadomo, ja bym chciała jeździć Grand Prix, jestem jeźdźcem zawodowym i no po prostu lubię zawody tej rangi, zawody niższej rangi mnie nudzą i już mam doświadczenie w tym i tak dalej, i tak dalej. No a ten koń ma tylko metr sześćdziesiąt albo metr pięćdziesiąt dziewięć w kłębie, więc no nie mam pojęcia, czy on by w ogóle wyrobił na takim ogromnym parkurze. Jednak przejdźmy już do samej jazdy i powiem Wam, że jestem naprawdę całkiem zadowolona. Od samego początku robiłam jakieś tam wolty, przejścia, do stój, do stępa, potem już kiedy włączyliśmy kłus do rozgrzewki, to również z kłusem coś kombinowałam. No, tak jak to się robi na jazdach testowych. Chciałam konia sprawdzić od A do Z i on wszystko tak naprawdę, co go poprosiłam, zrobił bardzo fajnie i podobał mi się również jego ruch. Nie próbował się szarpać na wędzidle, cały czas utrzymywał ładny kontakt i sam nawet szukał tego kontaktu na wędzidle. Był bardzo przyjemny, miękki, wygodny, więc mi się ten ogier naprawdę podobał. Jedyne co mogłabym w Ordonie zmienić, to tak naprawdę chyba to, że jest aż on za wygodny i na samym początku nie umiałam ogarnąć anglezowania, bo raczej moje konie nie należą do tych najwygodniejszych i trochę wybijają, więc nie potrafiłam ogarnąć tego kusa, ale to wiadomo, z biegiem jazdy się na chillu przyzwyczaiłam. W galopie był on troszeczkę bardziej spięty niż w kusie, co mnie dosyć nie zapokoiło, jednak stwierdziłam, że dobra, przegalopuję go, rozgalopujemy się i może wtedy będzie lepiej. Niestety on dalej był ten spięty i jakoś nie byłam w stanie go rozluźnić, więc już stwierdziłam, że dobra, może ten koń był tak cały czas jeżdżony. Ale i tak, pomimo tego, że był spięty, wydłużenia, skrócenia, wolty, przejścia robił tak naprawdę od pierwszych pomocy, nie musiałam się posługiwać żadnymi innymi dodatkowymi pomocami, więc przeszliśmy również do skoków, które naprawdę mi się podobały. Pomimo tego, że mam wrażenie, że Ordon skakał jak taki totalny szczupak i że leciał przez te skoki bardziej płasko niż tak okrągle, wysoko, tak jak ja lubię, to i tak nie zaliczyliśmy żadnej zrzutki na tym treningu, nieważne co nam stawało na przeszkodzie, on to skakał. Skakaliśmy sobie metra i byłam naprawdę z niego dumna. I jak nawet mi coś nie wyszło w doliczeniu do przeszkody, on uratował. Jeżeli coś było nie tak, to on zawsze znajdował też rozwiązanie i dawał, widać było, że dawał z siebie również jakiś tam kawałek w ten trening. I pomimo, że była to moja pierwsza jazda na nim, widzieliśmy się po raz pierwszy i był to dodatkowy trening skokowy, mi się bardzo podobało i bardzo mi się ten koń spodobał, jednak no jedynym minusem jest to, że on jest aż bardzo, za bardzo, chyba za niski dla mnie. Kolejnym miejscem, które mieliśmy na trasie, jest słynny tor Baronowej, a na nim czekał na mnie piękny ogier rasy Zangerscheide, urodzony trzeciego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku o imieniu Pandelirium Vex Z. I co mi się najbardziej chyba w tym koniu spodobało, to to, że jego ksywka to Panda. I dosłownie to jest tak komiczne i super przezwisko dla konia, że no ja nie mogę.
No ale przechodząc już do samego konia, pierwsze co mnie w nim zraziło, miałam takie, ej, co jest? To jest to, że wiecie, w ogłoszeniu napisane, że koń z przeznaczeniem skokowym, tak dalej, tak dalej, ale siodło miał ujeżdżeniowe, więc ja od razu taka pytam właścicieli, o co chodzi. No i okazało się, że Panda początkowo miał być koniem ujeżdżeniowym, jednak ze względu, że jest to koń, który ma temperament nie nadający się do tej dyscypliny, plus też od samego początku Panda dawał y, im znaki, że on jednak tutaj woli skoki i ma wielkie serduszko do skoków, to postanowili zmienić mu tą dyscyplinę i go po prostu w przyszłości sprzedać, za co bardzo szanuję właścicieli, bo właścicielka jest typowo ujeżdżeniowcem. Jednak no wiadomo, siodło to nie jest jakiś tani wydatek, więc siodło ujeżdżeniowe siodłem ujeżdżeniowym zostało. Jednak już nie przejmujemy się takimi drobnymi aspektami, a przechodzimy do samej jazdy na nim i tak jak na Ordonie, bardzo przyjemnie mi się na nim jeździło. Wykonywałam różne ćwiczenia, typu jakieś tam upadki do zewnątrz, do wewnątrz, próbowałam też ustępowań, oczywiście kręcimy się, zmiany tempa, przejścia i wszystko, o co go poprosiłam, zdawał na piątkę z plusem. Bardzo mi się podobał jego ruch. I tutaj w przeciwieństwie do Ordona on już troszeczkę bardziej wybijał i ogólnie Panda jest bardzo podobnej budowy do koni, na których jeżdżę na co dzień i szczególnie bardzo podobny do Phoenixa. Dlatego mam wrażenie, że na nim mi się o wiele przyjemniej jeździło niż na Ordonie, plus też był wyższy. I myślę, że to też wpłynęło na jakość mojej jazdy na nim, ale to i tak testujemy tutaj konia, a nie mój komfort. I powiem Wam szczerze, że jedyne, co mi w nim nie pasowało, to to, że on był troszeczkę za twardy na wędzidle i że musiałam używać trochę mocniejszych pomocy, szczególnie jeżeli musiałam używać ręki, niż na Ordonie, a wszystkie moje konie w pysku są miękkie, natomiast on jest trochę twardszy, ale też nie musiałam się nie wiadomo jak siłować, żeby chociażby go zatrzymać albo poprosić o zmianę tempa. A galop? Galop to miał naprawdę przyjemny i pomimo, że się z ziemi wydaje, że ten koń jest niemożliwy do wysiedzenia, to z jeźdźca naprawdę przyjemnie mi się na nim galopowało i był bardzo mięciutki, bardzo fajny. Galop wyciągnięty również bardzo dobrze, nie mam żadnych zarzutów, pomimo że no było już szybko, cały czas miałam nad nim kontrolę, mogłam się kręcić, mogłam się w każdym momencie zatrzymać, więc już na tym etapie stwierdziłam, że możemy zacząć skakać i o mój Boże, jego technika skoku jest ogólnie piękna i tutaj z ziemi, ale z jeźdźca tak przyjemnie robiło mi się na tym koniu półsiad i skakało. Ja naprawdę nawet nie czułam, pomimo że widzicie, że są to już jakieś pewne wysokości, to naprawdę nie czułam, że żeby cokolwiek, nie wiem, wybijało mnie w siodle, pomimo że było to siodło ujeżdżeniowe. Czułam się naprawdę super na nim skacząc i takim jedynym koniem, który tak pięknie u mnie skacze, jest chociażby Titanic.
Ale to nie gadam o moich koniach, o pandzie. I powiem wam szczerze, że ta jazda podobała mi się na razie chyba ze wszystkich, ale wiadomo, musimy iść dalej. I następnym przystankiem była Stajnia Złotych Liści, gdzie czekał na mnie Crimson Star, urodzony dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego roku rasy belgijskiej. I powiem wam, że on mi się ogólnie z budowy nie podoba. On jest troszeczkę za mocny, za twardy taki. Ja nie lubię koni belgijskich, jednak dlatego, że miał naprawdę ciekawą ofertę, to skusiłam się, żeby pojechać i go zobaczyć, bo często jest tak, że to, co nam się z reguły nie podoba, jest potem najlepsze, a naprawdę tutaj zależy mi na znalezieniu twojego przyszłego kompana do zawodów, więc no pojechałam i powiem Wam szczerze, że tak jak moje przekonanie do koni belgijskich było takie umiarkowane i zmieszane, takim pozostało. Crimson był dosyć młodym ogierem, chociażby w przeciwieństwie do Ordona i do Pandy, bo oni byli chyba o rok, znaczy Panda był o rok, jest o rok od niego starszy, a Ordon był dwa lata. Natomiast Crimson było widać właśnie z jeźdźca, że on jeszcze wielu rzeczy nie potrafi i że to jego jeszcze niektórych rzeczy trzeba pouczyć, a szczególnie widoczne było to w tych skokach, które i tak nie były jakieś za wysokie w przeciwieństwie do dwóch innych koni, które wcześniej dzisiaj testowałam, bo tutaj skakaliśmy tylko siedemdziesiąt maksymalnie, a na Ordonie skakałam metr, na Pandzie skakałam metr dziesięć, a nawet teraz skoczyłam metr dwadzieścia. No ale już dobra, pomijając ten aspekt, bo liczyłam się z tym, że jadę do młodego konia, jak się na nim jeździło. On ogólnie mega wybijał i tak samo, tak jak na Pandzie było widać, że on mega wybija w galopie, a tak nie było, to na nim widać, że jest wygodny z ziemi, a strasznie wybijał i ja nie mogę, totalnie nie mogłam złapać jego rytmu. Ale to już wiadomo, że to nie jest jakiś tam najważniejszy aspekt. Co ze skręcaniem? Miałam ogromny problem, żeby zrobić na nim ciaśniejszą woltę, jakiś ciaśniejszy zakręt. Ogólnie skrętność była tak, jakbym miała ocenić w skali od jeden do dziesięciu, to skrętność byłaby gdzieś na poziomie sześć, gdzie wcześniejsze konie skręcały na poziomie przynajmniej dziewięć. I nie powiem, że nie, denerwowało mnie to bardzo, szczególnie jeżeli już tam jeździłam potem jakieś skoki i jakieś parkury, bo jednak skrętność jest ważna, ale tu też brałam to na wstrzymanie, dlatego że no wiadomo, młody koń, też on dopiero niedawno został zajeżdżony, więc to wszystko tak naprawdę da się wypracować treningami. Jednak tutaj już najważniejsza część, czyli skoki. Bardzo niewygodnie mi się na nim skakało. Nie wiem, co się działo, czy to ja po prostu już byłam już poniekąd zmęczona, no bo wiadomo, to już trzecia jazda, ale naprawdę nie potrafiłam się z nim jakoś zgrać. Wiele skoków wyszło nam nieudanych albo takich, gdzie po prostu ja leciałam za nim i też był to koń, który strasznie ciągnął do przeszkód, przez co wybicia były bardzo bliskie i przez to on musiał też, wiadomo, o wiele wyżej się wybić, żeby tą przeszkodę przeskoczyć.
Poskakałam, nie wiem, oddałam jakieś dziesięć skoków i odpuściłam, bo wiedziałam, że to nie jest koń dla mnie. I uwaga, wisienka na torcie, koń, do którego pojechaliśmy jako ostatni, bo stał w stajni Jorvik, nazywa się Warden Eclipse. Urodził się on trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc jest to totalnie koń, którego nie szukałam, rasy irlandzki koń sportowy. I pojechałam do niego specjalnie na święto stajni Jorvik, gdzie aktualnie odbywała się aukcja koni. I powiem Wam szczerze, że ja mam młodziaków już po głowę i szukałam konia typowo do rozwijania sportowego. Jednak gdy zobaczyłam jego ogłoszenie na stronie stajni Jorvik, totalnie się w nim zakochałam, w jego budowie, w jego maści, w jego genetyce, w jego cenie, która moim zdaniem jest, była naprawdę zaniżona, no ale wiadomo, to była aukcja. I ogólnie we wszystkim. I tak samo z ziemi. Mogłam tego konia poprowadzić, mogłam sobie go przemacać, ja jako weterynarz też wykonałam mu jakieś tam podstawowe badania. Tuf miał już zrobiony, więc w cenie konia dostałam automatycznie tuf i był on czysty od głowy do stóp. Jednak największym minusem tego konia jest to, że jest on niezajeżdżony i dosłownie nikt nie robił żadnych kroków w stronę zajeżdżenia tego konia, oprócz tak naprawdę no, założenia ogłowia, ochraniaczy i tam derki, ale tak naprawdę to siodła podpinanego nigdy nie miał, po pręgu, no nic takich rzeczy, tylko akceptuje wędzidło. I jak widzicie, stoję za tym koniem aktualnie, więc pewnie już na chłopski rozum każdy by się domyślił, że wylicytowałam tego konia za naprawdę dobrą cenę, bo na tej aukcji ogólnie było też wiele koni zajeżdżonych i już takich typowo zrobionych pod sport. On był jednym z nielicznych, które były jeszcze takie świeże, więc też ludzie nie rzucali się nie, na niego jakoś specjalnie. Wylicytowałam go, bo jednak miłość tutaj wygrała i z tym koniem, yy, no co, będę go zajeżdżać, będę się rozwijać stopniowo, przynajmniej Immortal będzie miał kolegę i whisky, choć w sumie no whisky niekoniecznie, bo to jest ogier, ale no aktualnie nawet sama nie jestem w stanie wam powiedzieć, co tak naprawdę przyciągnęło mnie do Wardena, bo no każdy wie, że ja jechałam testować te konie po sport, a nie po to, żeby mieć kolejne dziecko w stajni. Jednak okazało się, że kolejne dziecko w stajni jest i będzie i trzeba sobie z tym poradzić, więc na pewno sobie z tym poradzimy, bo jednak jestem trenerem młodych koni i bardzo lubię swoją pracę. Jednak spokojnie, nie jest to jedyny koń, którego kupię. Muszę się jeszcze zastanowić, który koń będzie mi towarzyszył w tym sporcie końcowo i który koń pojedzie z nami do Quasto Quail jako zastępca tego konia szkółkowego, który zaraz przejdzie na emeryturę. Więc wszystkiego dowiecie się tak naprawdę pierwszego maja, kiedy będzie kolejny odcinek, tym razem już skup na koni, kiedy podejmę tą decyzję. Jednak już teraz w komentarzach możecie obstawiać, którego konia <laughs> oprócz Wardena kupię. Ja już Wardena dzisiaj zabieram ze sobą do domu, na pewno to będzie też uwzględnione w przyszłym materiale. Jednak teraz chciałabym już Wam ogłosić, kochani, że zamierzam zrobić Q and A Czyli pytania z waszej strony i odpowiedzi z mojej. Możecie zadawać mi pytania na temat mojego życia prawdziwego oraz również pytania do R R P, także tylko oddzielcie te pytania, żebym wiedziała, jak <laughs> mam odpowiadać na nie. I pojawi się post na społeczności właśnie dotyczący tego Q and A i tam możecie naprawdę zadawać pytania. Najlepiej, żeby się już nie powtarzały i żeby były różnorodne, żebym mogła zrobić po prostu z tego osobny materiał, więc niech Was poniesie wodza fantazji, a ja postaram się odpowiedzieć na wszystko w granicach moralności. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i już z Wardenem się z Wami żegnamy. Do następnego! Cześć, na razie i pa pa!